Oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Trzej mędrcy, Kacper, Melchior i Baltazar przeszli ulicami Jędrzejowa, by powitać w szopce nowonarodzone dziecię.
Już po raz trzeci będzie organizowany Orszak Trzech Króli. To też wydarzenie, jest wielkie wydarzenie, którym my chcemy właśnie upamiętnić pokłon mędrców, którzy przyszli do Jezusa ze wschodu i ten pokłon też chcemy wyrazić my jako ludzie wierzący.
Dla mieszkańców Jędrzejowa Orszak Trzech Króli to już tradycja. W uroczystości uczestniczą całe rodziny z koronami na głowach.
Ze śpiewem, z kolendami idziemy na miejsce spotkania.
Z roku na rok coraz więcej ludzi, z czego widać, jak się schodzą. Myślę, że będzie też udana i przyszłościowo na pewno to będzie utrwalone. Ludzie się gromadzą, nie siedzą w domach przed telewizorami, spędzają mile czas. Myślę, że coś dobrego.
Scenki podczas orszaku odegrali uczniowie szkoły podstawowej w Jędrzejowie.
Jestem królem Melchiorem i maszerujemy na boisko i tam odgrywamy scenę przy dzieciątku.
Cieszę się, że są też i chętni, którzy pomagają tutaj w tym orszaku i ludzie, którzy i występują. Myślę, że każda część jest tutaj ze społeczeństwa czy parafii, powiedzmy, jest zaangażowana w przygotowanie tego orszaku.
Po całej tej uroczystości oficjalnej spotykamy się na wspólnym śpiewaniu kolęd oraz kiełbasce, herbatce ciepłej, ciasteczku.
To był piękny i uroczysty dzień.
Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barwy łgi. Czyżeś nie mógł sobie największej ozdobie?